Witajcie moi drodzy na dzisiejszym filmie, na którym chciałbym Wam opowiedzieć chwilę o tak zwanym rozwoju duchowym, systematyczności w rozwoju duchowym. A intro tu du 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 du. Przechodząc do tematu naszego dzisiejszego filmu, to chciałbym opowiedzieć na temat właśnie tego rozwoju duchowego, tylko są takie jakby dwie perspektywy, jakie tutaj się dzieją. Pierwsza jest taka, że w naszej, na, na tej naszej drodze duchowej, ci z Was, którzy trafili na ten kanał, trafiliście tutaj dlatego, ponieważ dzieje się w Was pewien proces, proces rozwoju, który Was przyciąga do tego rodzaju treści, tak jak mnie przyciągnął wcześniej, do treści, z których ja korzystałem. I ten proces się dzieje i on powod- i ma pewien, pewną ciągłość, jest w nim pewien jakby początek, coś się rozwija i coś się dzieje i coś cię w środku jakby pcha dalej. Idź w tą stronę, idź w tą stronę, potrzebujesz tego. Jest takie w środku takie, takie coś, bo nikt ci nie każe tego oglądać, ty tu wszedłeś sam ze swojej nieprzymuszonej woli. I to znaczy, że w tobie jest ta siła, która cię popycha, żebyś to robił. I teraz obserwuję dwa rodzaje, dwa warianty jakby ludzi, którzy są na tej drodze duchowej. Takie, nazwijmy to dwo, dwa, dwa ekstrema. Pierwsze jest takie, że ktoś na tej swojej drodze duchowej tak bardzo, bardzo się na niej skupia, że teraz ja robię to, teraz idę tutaj na warsztat, teraz tutaj coś tam, teraz tu książka, tu jakaś koncepcja, tu słucham tej osoby, tu słucham tej osoby, tu, tu. Jest tego tak bardzo dużo, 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 dużo nowych rzeczy. Taki w pewien sposób natłok. Z drugiej strony obserwuję ludzi, którzy mówią, a nic nie trzeba robić, a to jest wszystko takie wolne, o już wszyscy jesteśmy zbawieni i plaża. Leżę, czekam aż przylecą aniołki, żeby rozwiązać czy zająć się sprawami, z którymi borykam się w życiu i sobie tak leżę i czekam. I nie za wiele się dzieje, raczej tak mało i czekam, no ale kiedyś się może to ziści. I teraz pokazałem wam te dwa ekstrema trochę w taki przyjaskrawiony sposób celowo, żeby od razu nakierunkować, że my chcemy coś pośrodku. Czyli oczywiście to nie jest tak, że ty jako ego sobie wymyślisz, o ja przeczytam tutaj taką, taką wielką, ciężką, grubą książkę, taką Czy nauczę się drogi do Boga na pamięć wszystkich tomów i to mi coś da i będę wtedy taki uduchowiony, o jeszcze nie znam tego przekazu, o um, za mało wiem, muszę cały czas więcej, więcej, to nie, to, to, to nie jest ta droga. Ale też to nie jest takie, wiecie, takie, że nie możemy nic uczynić, żeby sobie pomóc w jakiś sposób. To jest pośrodku, czyli ty potrzebujesz wykonywać coś, żeby ten twój rozwój duchowy postępował. Dlatego też na przykład oryginalnie msze czy jakieś spotkania religijne odbywają się z jakąś tam systematycznością, żeby ludzie mieli kontakt z tym, nazwijmy to Słowem Bożym. Oczywiście teraz to jest w wielu religiach bardzo totalnie powypaczane, ale jakby od czego to się pierwotnie wzięła ta idea tej pewnego rodzaju systematyczności. I z tego samego powodu wiele przesłań Jeszuły jest takich, żeby człowiek mógł i chciał do nich powracać, żeby jakby pozwolić temu, żeby ten, te słowa, ta prawda, żeby tak się układała, żeby była taka chłonięta, bo rozwój duchowy to nie jest rozwój tutaj, taki intelektualny, że ty więcej wiesz. Paradoksalnie to jest taki rozwój, że ty wiesz mniej. I tak też to na przykład Eckhart Tolle nazwał, zrobił kiedyś taki kurs rozwoju świadomości i nazwał go nie kursem, uncourse, czyli jakby pokazując grą słów, że my tracimy. Tracimy, ale nie tracimy tak po ludzku, czyli tylko tracimy ten egotyczny sposób myślenia oraz sposób działania. I dzięki temu ta wolność sama przychodzi, przychodzi. Tak więc to jest tak, że owszem, pracujemy z własnym ego, pracujemy, dlatego też mamy właśnie tyle tych przesłań, jest tyle przekazów, jest tyle książek, wspaniałych książek, z których możesz sobie powracać, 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 czytać, słuchać, słuchać i słuchać, wałkować sobie to, żeby się oduczyć. I teraz też takie coś, co czuję, że mam to poruszyć. Wiek. Ile czasu kto przebywał w ego, w ciele, w formie, to w pewien sposób ten, ten, ten proces oduczania się, świadomego oduczania się, nie mówię tutaj o spontanicznych oświeceniach, które oczywiście się dzieją i tam to nie ma nic do, do rzeczy, jakby ile ktoś w tym był. Mówię o ludziach, w większości z nas, którzy po prostu się tego systematycznie oduczają egotycznego sposobu działania i myślenia. To tyle, ile się tego uczyliśmy, no to później trzeba się też trochę tego oduczyć. Innymi słowy, Egotyczne nawyki ludzkie są silne. Im dłużej te nawyki były budowane, tym może być trudniej z nich wejść. Na przykład moja osobista droga duchowa zaczęła się, jak miałem lat dwadzieścia dwa. Tak, byłem na drugim roku studiów. Przepraszam, dwadzieścia jeden. Tak więc yy, można powiedzieć, że to było relatywnie szybko, chociaż są ludzie, którzy już przychodzą, przychodzą na ziemię z jakąś dozą dużą duchowych wglądów, jest im po prostu jeszcze łatwiej. Ale jeżeli na przykład dla kogoś duch spoczął na nim, dotknął go, wskazał mu, że należy żyć inaczej, na przykład miał lat czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt, no to nie ma się co dziwić, że niektóre rzeczy, które były tresowane przez dwadzieścia trzydzieści lat wcześniej, że człowiek się uczył żyć w negatywnych schematach, uczył się, wpajał je w siebie, to później to go trzyma i on potrzebuje z tego sam się wykaraskać. I teraz sam nie znaczy, że nie będzie w tym pomocy, że to będzie trwało dokładnie tyle lat, tyle samo lat, bo to będzie dużo, dużo szybsze, oczywiście, to jest jasne. Jest olbrzymia pomoc z góry, ale ta pomoc z góry nie przychodzi, jeżeli w tej osobie nie ma intencji zaparcia się samego siebie, czyli zaparcia się tego ego, tego wszystkiego, co stare. Czyli innymi słowy, nie możesz mieć o trochę ego, trochę światła. Światło chce ciebie w całości i ono nie chce ego wcale, i ego tak samo. I tu jest po prostu taka, takie, wiecie, tarcie wewnętrzne wewnątrz jednostki. Każdy z nas przeżywa to tarcie, czasami trochę więcej światła, czasami trochę więcej ego i na odwrót. Tylko po prostu potrzebujemy, potrzebujemy, potrzebujemy tej systematyczności, tego wałkowania, powtarzania sobie, żeby to po prostu w nas zapadło. Czasami spotkałem się z taką sytuacją, czy w zasadzie wielokrotnie, że przychodzi ktoś na spotkanie, potrzebuje pomoc czy odpowiedź i dostaje na przykład z góry dokładnie odpowiedź na wszystkie swoje, swoje kwestie. Na wszystko, co w nim siedzi. Pach, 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 pach. I później po otrzymaniu takiej odpowiedzi, to nie jest tak, że ta osoba od razu to wszystko przyjmuje. Znaczy może tak być, czasami się tak dzieje, owszem, jasne, to wszystko zależy od osoby, ale jeżeli opór ego jest dość silny, to wtedy jest klapki na uszy, ja nic nie słyszałem, ja nic nie wiem, jakby to wycięte było wszystko. To jest trochę tak, że słucham, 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 o, jest Jeszua, wycina mnie, po prostu nie istnieje, nie wiem, co się dzieje, nic nie usłyszałem z tego przekazu, przekaz się skończył, wracam. To jest tak jakby taki biały szum. I zobaczcie proszę tą pełną premedytację ego, które dokładnie wie, co robi. Ono wie, które fragmenty należy wyciąć, żeby ktoś się z niego nie wydostał. To jest takie zagłuszanie, taka autocenzura. I nie chodzi to w, w tym miejscu o to, że na przykład, że jak zaśniesz w trakcie przekazu, czy Część z was sobie puszcza je na przykład na wieczór, że to jest coś złego, bo to nie jest nic złego, ale jeżeli jest taka sytuacja, że ty czegoś słuchasz i cię wycina i ty nie wiesz nic, co tam było powiedziane, to znaczy, że to jest przekaz dla ciebie. No bo skoro cię wycina, ego cię wycina. Przecież ty chciałeś, puściłeś go z własnej woli, sobie gdzieś tam kliknąłeś na swoim urządzonku, żeby ci to leciało. To jeżeli ty to kliknąłeś i nic nie usłyszałeś, to znaczy, że jest opór. I wtedy warto sobie to powtarzać, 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 powtarzać albo przepisać. E, e, Ania, osoba, która pomogła w znaczącym stopniu, żeby to dzieło powstało, to i kolejne przepisane transkrypty przekazów. E, Parę osób pomogło w powstawaniu tego dzieła. Tutaj jest lista, lista, lista wolontariuszy, którzy przepisywali te przesłania i Ania jakby je im rozdzieliła, że dla ciebie to, dla ciebie to, to tak jakby z ducha płynęło. Wiele z tych osób mówiło później, że to było dokładnie dla nich i przecież ten tekst, ten, ten nagranie, które dostali do przepisania, czy ten film do transkrybowania, że to było dokładnie dla nich. A nawet była jedna osoba, która mówiła, że musiała każde zdanie puszczać sobie po parę razy. Bo był taki opór, że po prostu wycina, wycina, wycina. I teraz to nie jest kwestia przekazu, że kogoś wycina. To jest kwestia oporu ego. I teraz pomimo tego, że my możemy tego nie widzieć, gdzie my się opieramy i osoby mogą całkiem szczerze mówić, słuchaj, ale ja bym chciał, ja bym chciała, ale, ale coś mnie blokuje, to pomimo tego, że my tego nie widzimy, że to ego gdzieś tam w nas jest, nie, nie pamiętamy tego, że my je wybraliśmy, to jeżeli w nas jest ono w jakimś tam stopniu, w jakiejś tam sile, to to jest efekt, skutek naszych własnych decyzji. Innymi słowy, nie zwalnia nas z odpowiedzialności to, że nie pamiętamy konsekwencji, powodów, dlaczego tak jest, a nie inaczej. To nas nie zwalnia z odpowiedzialności. Innymi słowy, jeżeli twoja droga jest trudna i ciężka, to znaczy, że tak sobie nabroiłeś, tak sobie na, nas, naściągałeś na siebie, że taką dla siebie ją uczyniłeś. Tylko teraz uwaga, nie mówię tych słów po to, żeby dopiec tym osobom, które mają trudno. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że pamiętaj, pracujesz ze sobą na dwóch poziomach. Tutaj mamy gdzieś taką warstwę brudu ego, może, może być go dużo nawet. I po prostu ty tylko też chcesz to ściągnąć. Ściągasz z siebie tylko ten brud. Ale pod spodem jest cała masa światła, które świeci. W każdym z nas jest tyle samo tego światła. I to nie chodzi o to, że całe to, co ty masz tam w środku siebie, jest do wymiany, tylko chodzi, żeby te złudzenia ściągnąć, te szmaty złudzeń. Piękny przekaz. Żeby je ściągnąć, żeby po prostu się tego pozbyć, czyli innymi słowy, to jest tak.
Odkładamy, odkładamy i prosimy o zdjęcie z nas tych ciężarów, a z drugiej strony pozwalamy, żeby to światło, które jest, żeby lśniło, lśniło, lśniło samo i w ten sposób okej, oddaję się, niech to się dzieje, niech się po prostu rozświetla i tutaj nie ma rzeczy trudniejszych oraz łatwiejszych. Dlatego to jest kwestia zarówno tej systematyczności, żeby po prostu powracać do tych tekstów, powracać do nagrań, wałkować je sobie. Ja pamiętam taką sytuację, jedno z moich ulubionych nagrań Joela Goldsmitha, The Thunder of Silence, tłumaczenie Grzmot Ciszy, ale to nie jest książka, uwaga, to nagranie jest tylko i wyłącznie po angielsku, może kiedyś się przetłumaczę, za dwa lata wejdzie do domeny publicznej, bo to jest z pięćdziesiątego drugiego roku. Nagranie po siedemdziesięciu latach rzeczy są w domenie publicznej. To więc na tą chwilę to jest tylko po angielsku. Ten przekaz, to nagranie, słuchałem je, żeby nie skłamać, co najmniej pięćdziesiąt razy, myślę, że bliżej osiemdziesięciu albo stu. Może ty ci więcej, ale raczej nie więcej niż sto. Trwa ono jakieś trzydzieści, czterdzieści minut. czterdzieści minut takiego wykładu. I po prostu jak go słuchałem, szczególnie pierwsze razy, pierwsze dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści razy, to ja nie powiem, że ja czułem te słowa, które tam są mówione. Ja ich nie czułem, ja je chciałem czuć, czyli słyszę, jak on mówi o pokoju, że to jest wszystko złudzenie, iluzja, żeby się nie bać. Słyszę to i co, i myślisz, że ja w to wtedy wierzyłem? Tak w pełni? Tak mocno? No, no nie. Po prostu był taki moment, że ja chcę, żeby to było dla mnie prawdą. Ja tego nie rozumiem i dlatego powracam, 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 powracam. I teraz jeszcze jakiś czas temu gdzieś tam pojawiła się dyskusja na temat tego, że film z jednego z poprzednich spotkań na Zoomie wrzuciłem na stronę w kategorii do kupienia na, na, na sklepie. Nie tak jak zazwyczaj robię na YouTubie, chociaż na YouTubie są krótsze filmiki, a to nagranie ma dwie i pół godziny i zresztą dostali je ci, którzy zapłacili za tamto spotkanie na Zoomie w listopadzie. Gdzieś tam pojawiła się dyskusja o, że to wszystko powinno być za darmo. Powiem wam szczerze, z mojego własnego osobistego doświadczenia, mówiąc do siebie z przeszłości, gówno prawda. Nie. Po prostu tak nie jest. Bo jeżeli ty tego nie cenisz, a cenieniem u nas, w naszym koślawym bardzo sposobie ludzkim myślenia jest to, że my za coś płacimy. No bo jeżeli coś cenisz, chcesz wakacje, chcesz coś tam, coś ci bardziej się podoba w sklepie czy coś, to ty na to wydajesz część tych swoich pieniędzy czy zasobów. I tym w pewien sposób głosujesz, wybierasz, co jest dla ciebie cenne. Oczywiście to nie jest wszystko, ale to jest część tej naszej gry, zabawy w materię. To Kupując nagranie, powiem nawet przykład na temat tego grzmotu ciszy, The Thunder of Silence. To nagranie jest za darmo dostępne na internecie. I przez pierwsze parę razy faktycznie słuchałem go za darmo, o czym na tamtą chwilę nie wiedziałem, to było po prostu spiracone, mówiąc wprost. Swoją drogą przez osobę, którą znam, ale tak, tak było, po prostu było spiracone. Po jakimś czasie ja poczułem, że mam w ogóle tych spiraconych nagrań na internecie nie słuchać, tylko mam wszystkie je po prostu kupić. Każde nagranie kosztowało, kosztuje dziesięć dolarów, tak? I tych nagrań tam było kilkadziesiąt, ale kupując je, nieważne, że dostaje to jakiś tam potomek tego Joela Goldsmitha, to jest, to jest całkowicie nieistotne. Chodzi o to, że ty wybierasz, co jest dla ciebie cenne. I teraz w tym naszym świecie obecnym mamy tyle nagrań, rzeczy, po prostu przesyt. Mamy przesyt, absolutny przesyt. I czasami warto jest po prostu jedną czy dwie rzeczy tak sobie po prostu okej, kupić, to jest dla mnie, to jest moja, nie wiem, droga, to jest na przykład, może ktoś by nie chciał sobie czytać tą książkę, link jest w opisie, to jest po prostu moja droga. Ja sobie do tego wracał i wracał i wracał i wracał. I wtedy też powstaje tego, pewnego rodzaju prostota. To znaczy, czujesz, że to jest twoja droga na tą chwilę i ty z tym pracujesz, dopóki nie poczujesz się, że jesteś gotowy, że to się skończyło, a nie, że kupię sobie to, kupię sobie jakąś inną książkę i będę trochę tu, trochę tu, trochę tu, trochę po omacku, jak taki trochę wariat, psychol, ktoś z, ze szpitala psychiatrycznego, który nie potrafi po prostu usiąść na tyłku. I niestety my jako ludzie, jako cywilizacja mamy ostatnio bardzo mocną taką tendencję, w szczególności przez to, że te technologie są tak bardzo dostępne, tak bardzo rozbudowane, że możemy sobie słuchać to, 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 tamto. Dużo ludzi umieszcza różne treści za darmo. I po prostu to, co chcę powiedzieć, mniej znaczy więcej w duchowości. To znaczy mniej nauczań znaczy więcej. Wybierz sobie to, co ci leży. Na przykład ja dosłownie słuchałem jednego nauczania przez długi czas, parę lat, później znowu przez parę lat in-, jednego, nie korzystając praktycznie w ogóle z innych źródeł dłużej niż na paręnaście minut. Po prostu, że jedno jest główne, później drugie jest główne, później trzecie i później jest to, co robię teraz obecnie, to też jest głównym. I czasami bardzo rzadko na chwilę czuję, że potrzebuję sobie na coś spojrzeć z innej perspektywy, ale to tylko po to, żeby zrozumieć, że to, co przychodzi przez drogę do Boga, jest po prostu jakby potwierdzone w różnych miejscach. Na zakończenie tak czuję, żeby z tego innego źródła, tutaj mamy Kurs Cudów, urtekst. Oprócz tych trzech głównych tekstów jest jeszcze, są jeszcze pozostałe. A jeden, na który dzisiaj rzuciłem, rzuciłem okiem, to jest psychoterapia. I to jest tylko w tym urtekście, z tego co się orientuję. I tutaj znalazłem coś, co jest niesamowicie piękne i odnosi się i do naszego dzisiejszego filmu, o tym, co rozmawiamy dzisiaj, a oprócz tego odnosi się do, do tego poprzedniego z moimi przemyśleniami.
na temat uzdrawiania duchowego według Jeszua. I tu jest takie coś, co jest po prostu przepiękne. Ja czuję, żeby to wam przeczytać. Obroną jest patrzenie na rzeczy w taki sposób, że widzimy rozwój albo wzrost. Te interpretacje są z przymusu błędne, ponieważ są one urojone. Te zmiany, w cudzysłowie, które ego stara się wdrożyć, nie są prawdziwymi zmianami. One są po prostu innymi cieniami albo innymi wzorami chmur na niebie. To, co składa się z niczego, nie może być nowe albo inne, odmienne. Złudzenia są złudzeniami, a prawda jest prawdą. Prawda jest prawdziwa. Ja tak czuję, że to jest taka... Wiem, że dla ten, to, co przeczytałem, dla części z was może być całkowicie niezrozumiałe, to nie jest wasz język i w sumie mnie to nie dziwi, bo nie przychodzicie na kanał Droga do Boga, żebym czytał wam kurs cudów czy inne przekazy, tylko dawał to, co przeze mnie przychodzi. Um, ale ja to uwielbiam ten cały czas o tym samym, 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 że złudzenia są złudzeniami. To nie chodzi, że o, następuje rozwój duchowy i ja się jakoś faktycznie rozwijam, po prostu mniej, rzadziej czuję złudzenia. To jest wszystko, ale dalej jak pojawiają się te jakieś bóle, opory, to są cały czas ta sama zasada, to jest po prostu złudzenie. Opór, ego, to nie jest, to nie jest prawdziwe. Tak więc życzę wam wszystkim lekkości. Lekkości na waszej drodze, która przychodzi z tego, że nie bierzemy tego wszystkiego tak na serio, bo ta prawda już jest i to jest tylko taka sztuczka, przekonfigurowanie umysłu, zdjęcie tutaj takich paru klapek, które sobie sami wsadziliśmy, to ważna sprawa, i teraz sami sobie je stopniowo lub mniej wyjmujemy, po prostu wyjmujemy. Może będzie tak nagle trochę, trochę, trochę i nagle wow, światło, wolność. Więc życzę wam lekkości, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie. P S. Część z was się pytała, że nie może znaleźć maili ze sklepu, ze sklepu Droga do Boga z informacjami dotyczącymi spotkań. Ci, którzy zakupili dostęp, to maile czasami trafiają do spamu. Zajrzyjcie do spamu na swoich skrzynkach pocztowych. Pa!